Na Saskiej Kępie przystajemy na przystanku. Stowarzyszenie Saska zorganizowało na Saskiej Kępie prawdziwy Meksyk, bo tak się nazywa akcja, która w tym tygodniu właśnie, czyli Saski Meksyk. A moimi gośćmi są e, ponoć e, człowiek orkiestra Dorota Piwowarska i Łukasz e, Nauman. Witam Was serdecznie. Przystań na przystanku. To właśnie dziś i jutro.
Tak, to jest e, jedna z akcji, która jest częścią tego cyklu, e, o którym przed chwilą powiedziałeś, czyli cyklu Saski Meksyk. To jest taki tydzień akcji twórczych na Saskiej Kępie. Chcemy troszeczkę ożywić to miejsce, zaktywizować mieszkańców, chcemy też trochę wybadać teren, zobaczyć, co ludzie lubią na Saskiej Kępie, czego tu brakuje, co tu się dzieje, jaki jest potencjał tego miejsca.
A Krzysiu w studiu mówił przed chwilą o pępku świata. Na czym polegał pępek świata, ta akcja?
Pępek świata. Chcemy po prostu przyjrzeć się Saskiej Kępie, chcemy przyjrzeć się tym dziwnym ulicom, takim jak afrykańska, francuska, peszteńska. Dlaczego takie nazwy?
No tak, bo Saska Kępa to jest najbardziej międzynarodowa okolica Warszawy, bo są ulice z nazwami międzynarodowymi.
Tak, i są też ambasady. To jest w ogóle niezwykłe miejsce. Tutaj e, mieszka bardzo dużo e, takich osób, które są związane ze światem kultury, sztuki, ale tak naprawdę zauważyliśmy, że nie do końca tutaj dużo się dzieje. I
To teraz e, przystań na przystanku właśnie dzisiaj. O co właściwie chodzi? Widzimy tutaj e, parę, e, ponoć to twoja nauczycielka zresztą, tak? E, która pozuje do zdjęć. Na czym to polega?
e, to jest taka akcja, która, za e, którą stoi pytanie, skąd i dokąd em, poruszają się, w w jakim kierunku poruszają się mieszkańcy bywalcy Saskiej Kępy. Co tutaj ludzie robią? Czy tylko mieszkają, czy może też przesiadają się tutaj, jadąc do pracy. E, I właśnie dzisiaj na e, kilku przystankach Saskiej Kępy robimy taką e, prostą akcję. Prosimy ludzi, aby odpowiedzieli na pytanie, skąd jadą, dokąd zmierzają i aby napisali tę odpowiedź na kartce. Później robimy im portret. E, I ten portret jest od razu drukowany na takiej małej drukareczce, na pamiątkę wręczany.
A później e, fotografia jest przyklejana na tablicę.
Tak, a jedna trafia do e, fotografowanych na pamiątkę naszej akcji e, i też jako zaproszenie do udziału w następnych akcjach. Jutro robimy reaktywację Kina Sawa, w sobotę wszystkie akcje będą podsumowywane w Parku Skaryszewskim.
W takim razie prawdziwy Meks- Meksyk na Saskiej Kępie. Ta akcja trwa dziś i również y, jutro, rano i po południu.